Ja nie jestem takim zwolennikiem jakichś tam darmowych pieniędzy.
Rozdawnictwa.
To, co zarobiłem, co przepracowałem w hucie, to, to mi wystarcza.
Są, bo nie widzę pana. Czy, czy mogę pytanie? O czternastej emeryturze pytam. Czy dostał pan czternastą emeryturę? Do internetu nagrywam. Czy się sekund pan mógł? Dostał pan do internetu.
A chyba we, we wrześniu chyba bodajże.
I okrojono pan dostał tą wersję, tą...
Tak, okrojoną.
To pan chyba niezadowolony, jak to wygląda? Dużo pan stracił?
No nie, wie pan, ja nie jestem takim zwolennikiem jakichś tam darmowych pieniędzy.
Rozdawnictwa.
To, co zarobiłem, co przepracowałem w hucie, to, to mi wystarcza.
Są, bo nie widzę pana. Czy, czy pan w ogóle by nie chciał tej czternastki? Jakby z budżetu nie, nie brali?
No niekoniecznie, no przyda się do, do, do budżetu domowego.
Ale jakby nie dali, też by pan jakoś sobie dał radę.
Oczywiście.
A jak się pan na emeryturze żyje teraz?
Bardzo dobrze.
Dobra emerytura u pana, jak to wygląda? Ile lat pracy?
No średnia można powiedzieć, ale wys...
Jeszcze, jeszcze raz trójka? Czy, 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 czy mniej?
Nie, więcej.
Więcej, no to, bo tu dużo osób ma tysiąc osiemset, jak nagrywam, dwa tysiące, jak...
No i trzeba sobie tak wszystko układać, żeby wystarczyło.
I,
Nie można szaleć, bo to już lata swoje.
no i państwo we dwójkę, tak? No to jest różnica.
Tak, to jest moja żona, z którą razem robimy tak.
Jak dwie emerytury, to jest inaczej zawsze. Jakby pan był sam, powiedzmy, za takie, no nie wiem, powiedzmy dwa, trzy tysiące, przeżyłby pan? Jakby pan sam był?
No nie, nie, cienko by było.
Trudno, trudno.
Teraz ostatnio te ceny co tak wywindowały, że, że no
Właśnie, widzę pan po zakupach, ile pan się wydał za to wszystko około?
to żona płaciła.
Stówkę za kilka warzyw, sałatę.
No, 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 no właśnie. Tak to wygląda.
Jak się weźmie sto złotych, to ile się teraz kupi, ile się kupowało? No tyle pan kupił, a na przykład...
sto złotych to na tydzień wystarczało, a teraz na jeden dzień mało.
Wystarczało. No tak, no to... No,
Młodzi mają też i czas w taki dzień zrobić zakupy.
no kiedy o niedzielę handlowe pytam, czy powinny być niedziele handlowe?
Nie.
Dlaczego nie? No to, to pani nie.
Bo ja nigdy, nigdy nie robiłam zakupów w niedzielę.
Pan, pani nigdy nie robiła zakupów. A młodzi co mają zrobić? Pracować, odpoczywać, czy co mają robić tą niedzielę?
Różnie. Młodzi mają też i czas w taki dzień zrobić zakupy.
No kiedy mają zrobić? Pracują do osiemnastej młodzi yy, na tygodniu, przez sześć, sześć, pięć dni.
Do osiemnastej.
Słucham?
Pracuje się osiem godzin, to albo od rana do południa, albo no, no dwudziesta druga.
osiem godzin. Czy na przykład rano, a sklepy są do której na przykład na tygodniu? Czy da się zrobić? A pani kiedy robiła, jak pani była młoda na przykład?
No pewnie.
No nie było nic.
Ja jak szłam, proszę pana, jak szłam z pracy, to robiłam zakupy.
Tak.
A że nic nie było w sklepach, to i niedługo mi schodziło.
Czy ani nie... Nie, ale ani nie było supermarketów przecież.
No nie było, no nie było.
Nie było. Sklepy do której były w tamtych czasach? Czy nie były do dwudziestej drugiej jak teraz?
Do osiemnastej.
I się dało kupić. A czemu teraz nie mogą?
Da. No nie wiem.
Tak narzekają, że muszą mieć tą niedzielę.
Nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, nie wie pani.
Ja, mnie jest niepotrzebna.
Czy pani nie? A powinni odpoczywać bardziej ci młodzi w tą niedzielę, jak według pani?
Czy mo... Oczywiście.
No jak pracują sześć dni, kiedy, kiedy powinni się tym odpoczynkiem zająć rodziną, dziećmi?
Proszę pana, powinni się zająć dziećmi, powinni...
Czy praca nie najważniejsza w życiu? Tak do końca.
Praca ważna jest.
Żeby cały czas pracować. No.
Ważna jest, bo są pieniądze za to.
Ale przez siedem dni?
A że u nas są... No, mój syn często pracuje przez siedem.
Kina, teatry, restauracje, wszystko zamknięte w niedzielę? Tam też ludzie pracują.
Nie. A dlaczego?